Znajdujemy się na placu Niepodległości w Kijowie. Zaraz rozpoczynamy wspaniałą wycieczkę do Czarnobyla. Jesteśmy już na granicy. Się tak już coś czujesz?
Coś mi się w głowie kręci.
Chorobę? <laughs> Dostaliśmy jakieś... Nazywa się Gig. Gig. Nie wiemy, co to robi. Dotknąłem drzewa, bo zaraz umrę. <laughs> Się tak dotknij czegoś i polisz palca.
Nie poliżę. Mam brudne z autobusu. Kradniemy jakieś fanty?
Przed chwilą byliśmy w jakiejś wiosce pod Czarnobylem, a teraz wjeżdżamy do wspaniałej miejscowości Czarnobyl. Pustki, pustki. Ile tu się tak ludzi mieszkało?
Około 14 tysięcy, a teraz 1000. A nazwa pochodzi od Bylicy Pospolitej, czymkolwiek to jest. No i założone w 1193 roku, proszę bardzo. Na obiad idziemy.
Najlepsze danie na Ukrainie, Czarnobyl.
You can see unfinished reactor number 6.
Tam jest sarkofag. Tam, tam.
To jest elektrownia.
No, ale to jest obok.
Ale Prypeć jest 2 km tam.
It's the biggest movable construction in the world. After the explosion of the fourth reactor in 1986.
Jakiś czerwony las tutaj był.
Yes. But
So these trees are not that
not original ones, yeah, they all and all that trees and trees in that area are already new ones. So in case I will approach, the level of radiation is rises.
You can go with me, don't worry.
<laughs> We are afraid.
I will keep you safe, <laughs> no worries. I do this every day. <laughs>
Kurde, faktycznie tu jest 1, 30, 1,20.
Like of the rainbow of the last year, they painted here like.
Dojechaliśmy już do Prypecia. Mieszkało tu ile? 50 tysięcy ludzi?
Coś takiego.
A teraz mieszka ile?
Zero.
Zero.
That was the final bus station in case you wanted to buy tickets and to go to Kiev.
<laughs> Siutek, twoje ulubione zwierzę.
Piesek?
Bread, yes.
No.
Lubię pieski.
Pogłaskaj go.
So this building stands to be center. This building, if you wanted to watch the cinema, if you wanted to go to the connected with the energy itself. So, as we will measure this side,
9.
So from 8 up to 9. That's why like some particles were washed out from there and like went to the canalization. But we can still like measure them. But in case we're not, we're standing right nearby, numbers are changing already. So like about all about the radiation, in case you keep it like a little bit far from it, it's safe enough. <laughs> As it was city only for 50,000 people, it still had a huge supermarket in the city center.
Weźmy sobie zlew. Jesteśmy pod radarem Duga.
Czymkolwiek to jest.
Tak, a tam jest Lenin. Pokaż.
Friends, are you ready to go?
Ruscy zbudowali sobie dużą antenę, żeby podsłuchiwać Amerykanów i im nie działała. <laughs> A to chodziło.
One second, I'll check the entrance.
Dawaj lampę.